W Padwie zachowało się ponad 10 km murów obronnych, czyli około 80-85% dawnych obwarowań. Zachowało się również kilka miejskich bram. Niesamowitym miejscem jest kaplica Scrovenich, która powstała na początku XIV wieku i zawiera piękne freski Giotta, które były malowane przez 3 lata. Warty zobaczenia jest również sąsiedni kościół Chiesa degli Eremitani. Przejście wszystkich murów obronnych zajęło mi ponad 3 godziny. Brama Porta Liviana o di Pontecorvo. Brama Porta Santa Croce. Wnętrze kościoła Świętego Krzyża. W Padwie mieści się najstarszy ogród botaniczny w Europie z 1545 roku. Bazylika Świętego Antoniego powstała w XIII wieku. W jej wnętrzach znajduje się grób Świętego Antoniego. Na uniwersytecie w Padwie studiował Mikołaj Kopernik.